STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.
Trenerze, jesteśmy w trakcie przerwy reprezentacyjnej. No właśnie, dzisiaj miał być sparing, sparingu ostatecznie nie ma i chyba taki okres wytężonej pracy i zarówno dla Was, jak i dla sztabu szkoleniowego, jak i dla zawodników.
Tak, dla kibiców to wydaje się, że to jest okres takiego rozprężenia i luzu, ale to jest wręcz przeciwnie. Ten okres wykorzystujemy na to, żeby popracować, przygotować się pod kolejne spotkanie, które czekają nas po tej przerwie reprezentacyjnej.
Czy po takim meczu, po takim zwycięstwie, jakie było z Legią, wiadomo, oczekiwania kibiców będą bardzo duże, bo każdy spodziewa się, skoro graliście mistrza Polski, to jeszcze na jego stadionie, no to teoretycznie każdy mecz powinien być już w tym momencie dużo łatwiejszy, natomiast praktyka wskazuje, że wcale tak być nie musi.
No przede wszystkim tym zwycięstwem daliśmy jasny sygnał kibicom, żeby zapełnić nasz stadion na kolejne spotkania i tutaj byśmy chcieli, żeby ten stadion był jak najbardziej zapełniony, żeby ci kibice przychodzili, żeby żyli tym meczem. Bardzo podoba mi się atmosfera miasta w dniu meczowym, te rozwieszone barwy klubowe po latarniach, po całym mieście. Widać, że to jest święto w Białymstoku, dlatego też tutaj taki apel do kibiców, że zapraszamy całe rodziny, aby przychodzić i odwiedzać, bo na pewno będą emocje, to możemy zagwarantować. To jest sport i wiadomo, będziemy walczyli o zwycięstwo. A wracając do zwycięstwa z Legią, na pewno takie zwycięstwo to jest fantastyczny fundament, ale wiemy, że żeby iść dalej, musimy stawiać kolejne, kolejne cegły do budowli, którą cały czas chcemy budować i to jest tylko etap.
Te 2 tygodnie, w zasadzie już tydzień, który został do meczu z Podbeskidziem, chyba też dla Was, jako dla sztabu szkoleniowego i istotna kwestia w kontekście budowania tej relacji z drużyną, wszak jesteście tutaj w Jagiellonii od nieco ponad miesiąca.
Tak, dlatego tak jak wspomniałem, jest to okres wytężonej pracy, dużo pracy analitycznej, analiza poprzedniego spotkania, bo wiemy, że cieszymy się ze zwycięstwa i szacunek dla zawodników, że tą determinacją, wolą walki, charakterem wybroniliśmy się w trudnych momentach, ale wiemy, że było jeszcze dużo mankamentów w naszej grze i z tego sobie zdajemy sprawę, więc jest nad czym pracować.
Plusem chyba też jest to, że stosunkowo niewielkie ubytki w kontekście zgrupowań reprezentacyjnych nie ma tylko, można powiedzieć w cudzysłowie, Pavelsa Steinborsa i Bartka Bidy. Poza tą dwójką wszyscy do trenera dyspozycji.
Tak, dwóch reprezentantów wyjechali na swoje mecze. Paweł wczoraj już rozgrywał swój mecz, zagrał na 0 z tyłu, więc to dobry prognostyk, a Bartek no, czeka go najbliższe dwa spotkania w młodzieżowej reprezentacji, więc też liczymy, że powinien zaliczyć jakieś minuty. A co do pozostałych zawodników, no to mówię, pracujemy troszkę pracy indywidualnej, są też drobne urazy, przeciążenia, więc wiadomo, ta praca jest zróżnicowana, ale pracujemy codziennie dosyć intensywnie, więc jest ten okres na to, żeby pracować.
STS Zakłady Bukmacherskie sponsorem głównym Jagiellonii Białystok.